W dzisiejszym odcinku zmienimy sobie Enziego w kurczaka. Tak, dobrze usłyszałeś, dlatego oglądaj koniecznie ten film do końca. Jak możecie zauważyć, znajdujemy się znowu w naszym Minecrafciku. Enzzi jest znowu na serwerze, nie mam pojęcia, gdzie on się w sumie podział, ale jak możecie zauważyć, odbudowałem mu domek, tak żeby nie płakał, że rozwaliłem mu ostatnim trollem. Jeżeli nie widzieliście ostatniego trolla, zapraszam was bardzo serdecznie w kartę, ponieważ tam możecie sobie ten odcinek nadrobić. W dzisiejszym filmie plan jest taki, żeby zbudować laboratorium i mordeczki zmienić Enziego w kurczaka, tak jak już mówiłem wcześniej. Laboratorium zbudujemy sobie pod ziemią, ale jeszcze przed tym prosiłbym was o zostawienie koniecznie łapeczek w górę, ponieważ czym więcej łapek w górę, tym więcej odcinków z tej serii. Nowe osoby zapraszam do subskrybowania kanału, bo jak możecie zauważyć, coś się stało z moją głową. Coś się stało z moją głową. O kurde, musicie kliknąć suba koniecznie, bo tak mi zostanie. Nie może mi tak zostać. O! Dzięki, mordo. Dzięki, że zostawiłeś suba. Dobra, musimy zacząć coś budować w końcu i mam taki pomysł, żeby te laboratorium zbudować z ironu. Tak, dobrze usłyszeliście. Wejście sobie zbudujemy tutaj. O, jak możecie zauważyć, tutaj wielka dziura właśnie po ostatnim <laughs> trollu. Ale my sobie budujemy tutaj schody w dół, tak właśnie, żeby te laboratorium było ukryte pod ziemią. I tutaj już zaczniemy sobie robić wszystko z irona. Więc tutaj sobie to wszystko obudowujemy właśnie ironowymi blokami, żeby to było tak właśnie ładniusio. Tutaj zrobimy sobie takie wejście, o takie, o tutaj będzie wejście. Tutaj wszędzie naokoło musi być iron. Tutaj możemy zrobić nawet taką budkę, gdzie będą żelazne drzwi, mordeczki. I te żelazne drzwi już na starcie będą Enziego trollować, bo co jak co, ale wydaje mi się, że on tak łatwo nie wejdzie sobie tam na dół, zwłaszcza że ostatnio go strollowałem piecykiem. Więc bierzemy sobie tutaj ironowe drzwi, proszę bardzo. Tutaj dajemy sobie tak, damy, słuchajcie, tutaj półpłytkę, damy tutaj jeszcze dźwignię i damy również, mordeczki, przycisk, tak żeby chłop był skołowany i nie wiedział do końca, co ma kliknąć, żeby wejść do środka. Musimy to jeszcze jakoś oświecić, dlatego wezmę sobie tutaj glowstone'a i ten glowstone będzie właśnie tutaj w górze jako lampka. O, proszę bardzo, tutaj coś się zepsuło. O nie, bo ja za daleko zbudowałem wejście, musimy je troszkę powiększyć, czyli te rzeczy sobie musimy poprzesuwać elegancko i tutaj będzie już wejście, kolejne wejście, słuchajcie, do naszego laboratorium, w którym będzie właśnie ten troll. I pewnie się zastanawiacie w ogóle, MWK, jak ten troll ma zadziałać, że enzzi zmieni się w kurczaka. Otóż użyjemy sobie do tego command bloków. Teraz tutaj musimy zbudować wielkie pomieszczenie, właśnie w którym będziemy testować na Enzim tego trolla. Będzie naprawdę mega zarąbiście. Miejmy nadzieję. O nie, wylała się tutaj jakaś woda, co jest? Dobra, jak możecie zauważyć, mamy tutaj taki kwadrat, który właśnie Będzie nam służył jako pomieszczenie laboratoryjne, czyli tutaj będzie powstawał cały ten troll. Musimy sobie to tutaj jakoś udekorować, żeby to laboratorium rzeczywiście wyglądało jak laboratorium. Ale jeszcze przed tym musimy sobie te wszystkie bloczki pozamieniać na iron, żeby był właśnie taki sterylny vibe tego pomieszczenia. Jak możecie zauważyć, wygląda to coraz lepiej, bo coraz więcej już tego ironu tutaj zmieniłem. Takie podwyższenie, na którym enzzi będzie musiał stanąć i wtedy zmieni się w kurę. Powiem mu, że musi kliknąć F5 i naprawdę mega się zdziwi. Niektóre osoby mogą się domyślać, jak ten troll będzie wyglądał. Prezentowałem to kiedyś w swoich TikTokach, ale będzie to naprawdę mega zarąbiste, bo enzzi totalnie nic się nie domyśla właśnie, że taki troll tutaj będzie na nim zrobiony, bo go tutaj zaproszę i wtedy się wszystko okaże. Dobra, jak możecie zauważyć, mamy zarąbiste pomieszczenie. Czy to przypomina laboratorium? Możecie napisać w komentarzu. Moim zdaniem jest ok. Teraz najważniejsza sprawa, czyli właśnie miejsce, do którego enzzi będzie musiał stanąć i automatycznie wtedy zmieni się w kurczaka. Myślę, że to miejsce będzie tutaj, właśnie taka, zrobimy taką jakby klatkę, będzie musiał wejść, słuchajcie, do pomieszczenia i wtedy odwrócimy jego jakby uwagę, bo on wejdzie tutaj do pomieszczenia, a ja gdzieś tutaj aktywuję command bloki i on zostanie zmieniony. Więc tutaj musimy sobie użyć szkła właśnie w ten sposób. Tutaj będzie taka klitka, do niej będzie się wchodziło tędy, o proszę bardzo, i tutaj będą żelazne drzwi. Damy tutaj też dźwignię i będziemy mogli wypuścić Enziego wtedy, kiedy będziemy chcieli, więc będzie to też taki dodatkowy trochę troll, ale musimy sobie pierw tutaj to wszystko zamienić właśnie na iron w ten sposób. Damy sobie tutaj jedną lampę, żeby tutaj było jasno, chociaż nie, czekajcie, damy tą lampę tutaj, będzie tak ładniej. Okej, mamy zbudowane miejsce, do którego zaprosimy Enziego, żeby tutaj stanął. Teraz musimy się zająć kwestią komend blokową. Musimy sobie tutaj dać trzy command bloki. Chyba każdy zna komendę na command bloka. Jest ona prosta, taka jak widzicie właśnie na ekranie. Mamy tutaj command bloka i teraz dajemy sobie tutaj trzy command bloki. Te command bloki będziemy musieli sobie dać tutaj na repeat, czyli na powtórzenie, tak aby komendy, które zostaną tu wpisane, były powtarzane. Do command bloków przejdziemy zaraz. Pierw trzeba tutaj, słuchajcie, to udekorować, żeby to wyglądało w ogóle jak laboratorium. Dlatego wpadłem na pomysł, że trzeba tutaj dać trochę endrodów, bo endrody powodują to, że wiecie, jest tutaj wtedy taki vibik właśnie laboratoryjny, że tutaj w rogach będą sobie właśnie o takie rzeczy. Dam dispenser, słuchajcie, wewnątrz tej klatki, żeby enzzi się kurde zdziwił, że zobaczysz, wbije tutaj do środka, a tu będzie dispenser, pewnie będzie się zastanawiał, że hej, wyleje się na mnie lawa, a tak naprawdę ta lawa się nie wyleje, bo to będzie tylko zmyłka. Dobra, wpadłem na pomysł, że przydałoby się tutaj dać trochę biblioteczek, tak żeby to miejsce przypominało laboratorium, że rzeczywiście jest tutaj centrum nauki. Tutaj sobie zrobimy dwa okienka, takie jakby demonstracyjne, czyli będzie tutaj jakaś roślinka, na której niby są przeprowadzane jakieś testy i damy sobie tutaj, o, taką sadzoneczkę i tutaj damy szybeczkę i tutaj damy coś innego. Damy sobie to, czyli nowy blok z nowego netheru. Kurde, ile tutaj jest piasku, halo, o dobra, tutaj sobie, o nie, tutaj też jest piasek, naprawdę, dobra, z boku może być piasek, ale tutaj damy sobie taką roślinkę. Wpadłem też na pomysł, żeby tutaj była lampa, która będzie mrugać. Bardzo łatwo zrobić coś takiego, wystarczy odpowiednio, mordeczki, skonstruować zegar. Okej, jak możecie zauważyć, ten mechanizm po prostu przesunąłem i teraz wszystko działa tak, jak powinno. Lampy będą mrugać, czyli enzzi będzie zdziwiony. Ja tutaj rozwaliłem niestety drzwi, więc je szybko tutaj wstawimy. Teraz możemy się zająć komendami, które właśnie posłużą nam do tego, żeby Enziego zmienić w kurczaka. Okej, pierwszą komendę, jak możecie zauważyć, wpisałem, teraz czas na drugą. Druga komenda też jest wpisana, czas na trzecią. I trzecią komendę też mamy wpisaną, oglądajcie do końca, to pod koniec odcinka wytłumaczę wam, która komenda za co odpowiada. Więc tutaj, jak możecie zauważyć, to zamurowałem. Teraz dajemy sobie tutaj trzy dźwignie. Jak wpuścimy sobie Enziego do tego pomieszczenia, to te wszystkie komendy po prostu aktywujemy i on automatycznie zostanie zamieniony w kurczaka. Będzie naprawdę mega. Wiecie co? Jeszcze wpadłem na taki szybki pomysł, czyli słuchajcie, umieścimy tutaj wiedźmę, tak, żeby enzzi się zdziwił, że hej, halo, MWK, co tutaj robi wiedźma? A ja mu wtedy powiem, enzzi, nie przejmuj się tą wiedźmą, wcale nie będziesz wyglądać jak ta wiedźma. Więc tutaj respimy sobie wiedźmę i zamykamy ją w tym pomieszczeniu właśnie szkłem i nie wiem, wydaje mi się, że coś powiem Enziemu w stylu, że hej stary, zmienimy cię w wiedźmę, co ty na to? A wyjdzie kurczak. Ej, to jest zarąbisty pomysł. Enzzi, gdzie ty jesteś? Ej, przed chwilą tutaj byłeś, gdzieś się znowu schowałeś? Czemu ty mnie zawsze trolujesz? Halo, enzzi... O! Widzę, ej, widzę twoje poślady.
A! A!
Zauważyłem twoje poślady. Twoje poślady wystawały zza kaktusa.
No nie.
Ej, stary, zaprosiłem cię tu dzisiaj, żeby ci pokazać, że odbudowałem ci dom, tak jak obiecałem.
Naprawdę? Zawsze te pośladki jest.
Patrz, masz odbudowany domek.
Wow, dzięki.
Domek jest idealnie tak samo odbudowany, jak był wcześniej. Znaczy, nie ma łóżka.
Mówisz?
Nie ma łóżka, będziesz musiał se skołować łóżka, ale nieistotne.
A.
Stary, patrz, co ci wybudowałem zaraz koło domu. Tu masz zarąbisty dom, a tutaj koło domu masz laboratorium, czaisz?
Gdzie? A tutaj. O! To jest. A wygląda jak taka ciężarówka bez kół.
Masz laboratorium. Ej, trochę wygląda jak bunkier, stary, ale tylko trochę.
Tak, trochę tak.
Ej, chcesz zobaczyć środek?
Ale nic mi się nie stanie.
Jak wygląda środek i co się tam znajduje? Nic ci się nie stanie.
Nic mi się nie stanie, prawda?
A czemu miało ci się coś stać? Tu jest taki kod, że musisz kliknąć przycisk i dźwignię i dopiero półpłytkę, żeby wejść, wiesz? Dziwne, że teraz to zadziałało.
Przycisk, dźwignia.
O.
Tak? Czekaj. O patrz, drzwi się zacięły.
Tak, o, dobra, teraz zadziałało. No zacięły się, właśnie o to chodzi, nie?
Wow.
Więc schodzisz sobie tutaj na dół, nie? No, zejdź, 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 zejdź. Schodzimy sobie tutaj elegancko na dół, tutaj też. I jak możesz zauważyć, jesteśmy w laboratorium. Co tutaj jest? To są roślinki, na których...
Jaki ogórek skiśnięty.
No to ogórek, ej, bo to jest kiszony, to nie jest korniszony, to jest kiszony.
Korniszon. To jest kiszony korniszon.
Ta, tutaj jest kiszak, a tutaj jest korniszak. <laughs> Tutaj jest korniszak, no.
Wow!
Ale jak ci się podoba laboratorium?
Ale super, zawsze chciałem.
Co, jak oceniasz, stary? Podoba ci się?
Jest dosyć zimno, ale ładne.
Dosyć zimno, no bo tutaj są, muszą być...
A co tutaj robi?
Co tutaj robi wiedźma?
Ej, mam... Czemu ona wynajmuje pół mojego nowego domu?
Słuchaj, bo akcja jest taka, że postanowiłem, że skoro zrobiłem to laboratorium, to wypadałoby zrobić pierwsze doświadczenie jakieś w tym laboratorium. Co ty na to?
Ej, super!
I zamieniłbym cię w wiedźmę. Znaczy, nie wiem, czy to się uda, ale powinno, stary.
Nie?
Co ty na to?
Ty naprawdę chcesz zmienić mnie w wiedźmę?
Tak, stary, normalnie mam...
To brzmi kozacko! Zróbmy to!
O, no i świetnie, no musisz wejść tutaj do środka, proszę bardzo, tak, tutaj do środka, o i musisz stanąć tu przy okienku, stary.
Tu? Ej, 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 nie będzie z tego nic za mnie strzelało.
Co? Co jest?
Ani lawą, ani strzałą, nie?
W sensie... A, w sensie z dispensera. Nie, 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 stary, bo zauważ, że ten dispenser jest zaraz koło wiedźmy, bo jakby duszę wiedźmy przeniosę do ciebie.
On dziwnie na mnie patrzy.
Znaczy nie duszę, tylko ciało, wiesz, o co chodzi, to tak po prostu zadziała.
To brzmi logicznie.
Musisz po prostu mi zaufać, nie? Nie zwracaj uwagi na to, że tu mryga światło i w ogóle jakby wszystko będzie w porządku. Nie, nie cykaj się, enzzi, będzie okej.
Ale dobra.
Dobra, więc jesteś gotowy. Ej, to ja proponuję, żebyś zamknął oczy i wsadził kciuk do ust i go ciumkał jak niemowlę, dobra?
Dobra!
Bo to jest bardzo istotne, dobra, więc uwaga, ja odpalam teraz maszynę i patrzcie to!
I to?
To zadziałało!
Jestem wiedźmą!
enzzi... No enzzi, nie do końca jesteś wiedźmą. Nie wiem, jakby ci to powiedzieć, stary, jakby ci to powiedzieć, no zmieniłeś się w coś innego niż wiedźma.
Co to znaczy nie do końca?
Czy na pewno chcesz wiedzieć w co? Ej, bo ja tego nie planowałem, ja tego enzzi nie planowałem, w sensie, ej, enzzi, chodź, wyjdź.
Co to znaczy? Co ty mi zrobiłeś? Mogę wyjść?
Stary, kliknij sobie F5 i zobacz, czym się stałeś. Ej, enzzi, ja nie chciałem.
Dlaczego jestem kurczakiem?
Stary, ja tego nie planowałem, naprawdę, miałeś być wiedźmą.
Ej! To nie taka była umowa! O nie!
Ale stary, chodź, wyjdziemy, stary, ja jestem...
O dziwnie chodzi ten kurczak.
Ej, bo skoro jesteś kurczakiem, nie? To sprawdźmy, czy możesz chociaż latać.
Nie wiem, czy jestem kurczakiem.
Sprawdźmy, czy możesz Wow, latasz!
Ej, mogę!
Ty naprawdę latasz!
Ej, fajnie, ale... Ej, ja latam, stary! Patrz!
No, ty latasz, czy ty to...
Cieszę się, że jestem kurczakiem, ale...
Ej, ale...
I believe I can fly!
Czyli nie jesteś...
Wow!
Wow, patrzcie, jak lata. Ej, czyli nie jesteś, enzzi, zły, że wyszedł kurczak, a nie wiedźma?
No nie, no jestem zły, bo mogą ze mnie teraz rosół zrobić, tak nie bardzo mi to odpowiada.
O, ej, teraz nie będziesz mógł latać, bo pada deszcz i będziesz miał mokre pióra.
Ale ja mam moc, bo wiedźma mnie zmieniła i mogę mieć wpływ na pogodę, patrz!
O, przestało padać. A. Nie jesteś zadowolony, że jesteś kurczakiem. W sensie, ja ci kiedyś odmienię.
Znaczy, jestem zadowolony, jeżeli znasz sposób na odwołanie tego, to będę zadowolony.
No. Właśnie problem jest w tym, stary, że Na ten moment nie wiem, jak cię odmienić, ale w następnym odcinku się postaram cię zmienić. Co ty na to? Pasuje ci taki pomysł?
To nie brzmi dobrze.
W sensie, no będziesz musiał parę dni pozostać tym kurczakiem. Ja ci tutaj dam nasiona. Enzzi, trzymaj nasiona, jedz sobie je. Ja muszę już uciekać, stary.
Ej, co ty sobie myślisz?
Ja muszę uciekać.
Może jeszcze będę ci jajka wysiadywał.
Stary, masz laboratorium, masz dom. Zjedz sobie nasionko, przegryź coś. Ja już muszę lecieć, niestety.
To super.
Trzymaj się, trzymaj się, kurczak. Dobra, więc jak mogliście zauważyć, strollowałem dzisiaj Enziego, zamieniając go w kurczaka. Możecie dać znać, co o tym myślicie i czy pomysł wam się podobał. Jeżeli tak, strzelajcie koniecznie łapki w górę, subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco. No i możecie pisać w komentarzach, jaki kolejny troll zrobić. Przypominam też o tym, że codziennie o 19:00 są live na moim Twitchu, na którego bardzo serdecznie zapraszam, więc dzisiaj będzie tam live, więc mam nadzieję, że się zobaczymy. Ja byłem MWK, widzimy się już jutro. Trzymajcie się, na razie i elo! Pa!